Gdzie to moja maska? Gdzie jest moja maska?
To co?
A!
Nie widać tego na kamerze.
Poczekajcie, przybliżę wam. Nie wiemy, czy to...
No, Jezu! Przybliż.
Zobaczcie, co tam jest. Jego psy szczekają.
Jezu, świeć tak na to. Świeć. Poruszyło się. Zapal światło. Cześć, witajcie w nowym odcinku. Jest sponsor.
Nie, nie ma sponsora.
Są.
Nie ma gdzieś.
Poduszki, na której leży.
<laughs> I ogólnie obudziliśmy się i maska tam była, bo coś stukło.
A którą mam w ręce.
Znaczy krzyknęło.
Dobra.
Co robisz z tą maską? Jeszcze się na tobie zemści.
No dobra. Kurna.
Widzisz?
Co ten? Dobra.
No co robisz z tą maską? Będzie się jeszcze.
Przepraszam cię, maseczko moja. Muszę cię założyć. Kurde. Dobra.
Hej, czemu poduszka się sama rzuciła, na której leżała? Hej,
Co?
to ty robiłeś? Miganie?
Ja się na ciebie cały czas patrzyłem, bo się wkurzyłem, ale dobra.
Ale to nie ja rzuciłem.
Ale popatrz, <laughs> rzuciłeś na mnie, draniu.
Masz za karę, bo ja tego nie zrobiłem.
Jak ty dalej, bo...
To wybacz. Co to?
Nie wiem.
Ty?
Nie. Chłopie. Dobra, idziemy spać. Sleep.
Dobra, będzie wojna na poduszki.
Mother. No nie. Stop. No,
Nie masz stopów na odcinku.
No, czemu ty cały czas tak kichasz przez...
Nie wiem.
Hej, zaś obraz się traci.
Ej, gdzie moja...
Zobacz coś.
Co ona do jasnej siostry? Kurna kibla się tam dzieje.
Hej, zaś się polepszył.
Co?
Obraz.
Co? Ej, my kończymy.
Czemu?